Że ci wszyscy panowie w ładnych strojach, którzy zaopatrzeni są w te drewniane lagi, są to sędziowie. Tutaj nie sędziuje się za pomocą gwizdka, tutaj sędziuje się za pomocą drewnianej pały. Inaczej się nie da, niestety. Daniela. Daniel z zakonu Świętego Jana jeszcze rok temu walczył. Walczył tutaj z nami, bawił się doskonale. Dzisiaj niestety jest w śpiączce. Dzisiaj nie można się z nim porozumieć, ale mamy nadzieję na jego powrót do nas, dlatego zbieramy pieniądze. Każdy
To, bo bez zawiązania to, to nie ma jak wychodzić nawet.
Słucham. Po pierwsze, mamy sędziów, którzy będą pilnowali, żeby przebieg walk był zgodny z zasadami, interweniowali wtedy, kiedy, kiedy trzeba. Po pierwsze, sędziowie będą przeglądać broń. Nie dyskutuje się z sędziami. Jeżeli mówi, że coś nie wchodzi, to nie wchodzi. Koniec dyskusji, tak? Jest na stylu, że zawsze może ci kolega pożyczyć giwerę i jest wszystko ok. Czyli decyzja sędziego, że ta broń nie wchodzi, nie wchodzi. Robimy to tuż przed walką, żeby nie było opcji, że ktoś powie dobra, dobra, to ja go odłożę, a później przemyci to jakoś na pole. Także jeżeli chodzi o broń, każda niebezpieczna broń z dzióbkami, pamiętajcie, były przepisy, mówiliśmy o tym wiele, wiele razy, muszą być zaokrąglone. Jeżeli chodzi o same, same walki, zabronione są, nie wszyscy mnie słuchają, zabronione są kopnięcia podbiciem stopy, stopy, podeszwą. Nie można atakować kolana kopem z żadnej strony. Kolano jest święte, czy z przodu, czy z tyłu jest zabronione, żeby tu kopać. Najbardziej niebezpieczne, poczekaj, najbardziej niebezpieczne są wejścia na kolano nakładką. To będą e, bezwzględnie sędziowie karać i sadzać takiego gościa, który, który coś takiego robi, bo nie chcemy mieć kontuzji wyłączających zawodników na wiele miesięcy e, po zerwanych więzadłach. E, z tyłu, jeżeli e, ktoś stoi, można mu nacisnąć.
Nogę, ale to nie jest kopniak, tak? To jest naciśnięcie. Jeżeli ktoś by z rozpędu chciał wjechać, tak, to też jest out. To jest faul, który jest bardzo niebezpieczny. Czyli tylko i wyłącznie jak ktoś stoi, to można mu nacisnąć tą nogę. Jeżeli chodzi oczywiście o atak w stopę, atak w krocze, bez najmniejszych dyskusji. Jeżeli chodzi o kark, kolejna bardzo ważna rzecz. Nie atakujemy oczywiście na kark z żadnej strony i przy, szczególnie to jest przy broni drzewcowej. Nie, ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale nie zadawajcie ciosów prostej, po prostej linii na kręgosłup. Jeżeli uderzacie gościa, macie go uderzyć z tyłu, on i tak was nie widzi. Uderzcie go z boku. Kręgosłupy sobie oszczędzajmy, bo wszyscy chcemy e, jutro dalej e, walczyć w piątkę. E, bezwzględnie też będą sędziowie karać wszystkie duszenia bronią drzewcową albo e, półtorakami szczególnie. Czyli nie można zakładać od tyłu, tak jak Emil teraz pokazuje, bo to jest duszenie. Z drugiej strony nie może też, bo jest atak na kręgosłup szyjny. Także tego nie ma. Jeżeli chcecie założyć dźwignię na gościa, musicie założyć ją na tułów. I wtedy jest to bezpieczne. I za hełm oczywiście też, ale żeby się to nie zsunęło na szyję, bo wtedy e, jest to bardzo niebezpieczne. E, nie tu na tył, ponieważ pancerz idzie wtedy w górę i tu mamy odkryty kawałek. Jeżeli mamy gościa, który walczy tu z naszym kolegą i chcemy go złożyć, ludzie, możemy go kopnąć, możemy zrobić z nim masę różnych innych rzeczy. Nie atakujmy mu pleców. Eee, o broni powiedziałem, sędziowie i najważniejsza sprawa jeszcze e, dla naszych sędziów. Po zakończonym starciu nie wstajemy, ponieważ sędziowie muszą policzyć małe punkty. Czyli ile, ile będzie ludzi stało na koniec walki. E, także wstajemy dopiero wtedy, kiedy padnie komenda, można wstawać. E, jeżeli chodzi o broń, nie wchodzą buzdygany na stalowym trzonku, tylko na drewnianym. Nie wchodzą e, buły, jako rękawice nie wchodzą też, tylko musi być normalna czysta rękawica. No i to chyba wszystko. We wszystkich bardziej szczegółowych e, kwestiach będą sędziowie zabierać głos i wam bezpośrednio e, mówić co i jak. Miłej zabawy.
Niech już wychodzą w pole i nie trzymają nas dłużej w niepewności.
Słuchajcie, tu jest za dużo fotoreporterów. Akredytacje zostają, natomiast was muszę stąd przeprosić, bo my się tu musimy zmieścić z sędziami.
Drużyny, drodzy Państwo, rozstawiają się już w polu.